Cześć, siemanko. W dzisiejszym filmie, pewnie filmów jakich dużo już na YouTubie, ale chciałem wam pokazać serwis olejowy Yamaha XJ600 Diversion. Także <clears throat> motor jest rozgrzany. Klucz. Tu jest wpust oleju. Nie widać. Pokażę. O, tu jest wpust oleju na klucz 13. Ja już popuściłem tą śrubę i po prostu będziemy wykręcać i spuszczać olej. Olej zlatuje. Także trochę go tu jest, bo 2,8 litra wchodzi, bez filtra 2,6. Potem odkręcimy filtr, który jest tutaj. Na niektórych filmikach widzę, że ludzie wydechy demontują, ale to po prostu nie ma nic takiego. Przecież tutaj jest normalne dojście od dołu, także normalnie można go odkręcić bez demontażu wydechów. Nakrętki też widzę, że niektórzy odkręcają za pomocą, bo wydechy zdejmują, bo ciężko jest z tego. Nie ma nic bardziej mylnego. Jak dobrze pamiętam, chyba w katalogu było 43 Nm. Między 43 a 48, coś mi tak kojarzy się, newtonometry, ale mi się wydaje, że chyba 43 Nm dokręca się o korek spustowy. Także prosto. <clears throat> Oczko rewizyjne, wiadomo. Także prosta obsługa, bo to wiadomo, to jest motocykl, swoje lata już ma, także tutaj nie ma nic skomplikowanego. W KTM-ie, który miałem poprzednio, to były 3 filtry olejowe, 2 siatkowe, jeden normalny wkład. Także no, tam było trochę więcej zabawy, jeżeli chodzi o spuszczanie oleju. Tutaj mamy jeszcze magnes, który należy tam wiadomo wyczyścić po spuszczeniu oleju. Jak nieraz w większości ciągników w korkach spustowych jest magnes, coś tam się gromadzi w silniku, to magnes wyłapuje. Dobra. <clears throat> Co jeszcze dzisiaj będziemy robić? Już wam pokazuję. Wyostrzy awaria tylnej klapy w przyczepie samozbierającej. Nie wiem, jak to się stało. Praktycznie non-stop przez pół roku wożę zielonkę do obory i przy wyjeździe jakoś się stało, że przyhaczyło o filar od drzwi klapa i ją wygięło.
Także no, zdarza się. Też się zastanawiam, jak to się stało, jak przez 5 lat praktycznie przez pół roku robi się codziennie to samo i akurat takie coś się stało. I akurat byłem po potrzebne mi części, nowe zawiasy kupiłem tutaj. Motor rozgrzał się, a że olej się przyszedł, to przy okazji wymienimy olej. A u nas trwają sianokosy, ale nie na kiszonkę, tylko obecnie na siano. Łąki mamy pokoszone. Także pokażę Wam w dalszej części filmu, jaki efekt będzie wykonania klapy oraz jak uzupełniam olej w Yamaszce. No, większość ludzi widziałem na filmach, że wydech zdejmuje, żeby odkręcić filtr olejowy. Nie jest nic bardziej mylnego. Jak jest filtr dokręcony normalnie, tak jak widać tutaj był dokręcony, nie cieknie. Możesz pokazać, że jest sucho. Nie ciekło nigdzie. To wystarczy dobre rękawiczki. Jak ktoś ma trochę ścisku w ręce, to o, i pójdzie. Nie trzeba po prostu wydechów demontować, jak niektórzy to robią. A poza tym, jeżeli by nie szło, to można normalny klucz nasadkowy do odkręcania filtrów, grzechotkę założyć i bez problemu też się odkręci. No i tyle. I nowa tylna klapa do przyczepy zrobiona. Jak jest teraz zamykana. Zostały tu dziury wycięte. Tu ktoś kiedyś takie haki dospawał, na to jest zamykane. I zawleczka jest przedziewane i tak to działa. Co jest na pewno na plus? Kiedyś trzeba było podnosić ją ręcznie i zahaczać o to, tutaj. Teraz jest taki plus, że jak otworzę, to ona się sama podnosi do góry. Nie trzeba się już nią siłować. Jedyne co, to tylko do zamknięcia muszę ją podciągnąć. Podciągnąć, tu zablokować. O. I mogę ją zamknąć. A tu tylko blokuję. A przedtem trzeba było inaczej. Tu odblokować i tu ją zamknąć na ten hak, żeby nie opadała, bo tamta była ciężejsza. Znaczy to chyba była oryginalna, nie wiem. Bo tu jest sprężyna ściągająca. O. A teraz sama się podnosi do góry, także moim zdaniem dla mnie na plus, bo to nie jest hydraulicznie otwierane. Nie trzeba się siłować, żeby podnieść, tylko wystarczy pyk do góry i zamknąć i tyle. O. Także dobrze mieć blachę trapezową na staniu.
Olej wymieniony. Olej, jaki leję do Yamahy Diverson, to jest Yamalube 20W50. Taki jest zalecany w serwisówce. Nie żaden Motul, nie żaden Berlei, nic takiego, tylko po prostu Yamalube. To jest specjalny olej produkowany na licencji Yamahy. Także ten olej jak najbardziej jest zalecany do tych motocykli. Nie żaden tam 10, 15, W40 czy coś takiego, bo to są oleje za rzadkie, z tego względu, że to są silniki olejaki. One się chłodzą olejem i powietrzem. I filtr, no to w zależności czy KN, czy HF, no to będziecie jak firmy HF, no to jest HF początek, jak KNTN, no to będzie KN, ale numer 303. Tego to się nie zmienia. Jeżeli będziecie szukać, to początek logo firmy, a dalej numer 303. Także olej wymieniony. I co, będziemy śmigać dalej. Trzymajcie się i cześć.